Od kiedy w ten sposób czyszczę zlew, nie wydaję żadnych pieniędzy na chemiczne środki. Zapomniałam, co to zacieki i osad. Przygotuj średniej wielkości miskę. Dodaj trzy łyżki sody oczyszczonej. Działa jak delikatny środek ścierny i rozpuszcza osady wapienne. Następnie wlej sześćdziesiąt mililitrów dowolnego płynu do mycia naczyń. Ten składnik rozbija tłuszcz i działa odtłuszczająco. Wszystko dokładnie wymieszaj. Jeśli mieszanka jest zbyt rzadka, dodaj jeszcze trochę sody i ponownie wymieszaj, aż uzyskasz konsystencję pasty. Nałóż gotową pastę na zlew, używając pędzla. Dzięki temu dokładnie dotrzesz do każdego miejsca, gdzie gromadzi się kamień i osad. Następnie wyszoruj całość gąbką. Nie zapomnij o odpływie i armaturze. Tam kryje się sporo zanieczyszczeń. Wszystko spłucz ciepłą wodą, a na koniec wytrzyj suchą ścierką z mikrofibry. Zlew aż lśni jak nowy. Efekt jak po profesjonalnym czyszczeniu. Zawsze trzymam kulkę folii aluminiowej przy zlewie. Dzięki niej nie muszę wzywać hydraulika. Kiedy zostaje ci trochę folii aluminiowej, nie wyrzucaj jej do śmieci. Zgnieć ją w kulkę i połóż przy zlewie. Jeżeli masz więcej zużytej folii, ale nie brudnej, przypomnę tylko najpierw o triku, o którym już wspominałam w jednym filmiku. Możesz wrzucić taką kulkę do zmywarki. Folia aluminiowa wchodzi w reakcję z detergentami użytymi w kapsułce do zmywarki. Zachodzi proces utleniania, wskutek którego kieliszki, szklanki i sztućce są błyszczące. Nie ma na nich matowego nalotu. Ale dzisiaj powiem Ci o innym triku z folią aluminiową. Wyjmij sitko ze zlewu. Weź kawałek folii aluminiowej i wyłóż ją na jego dnie. Dokładnie w odpływie. Powstanie dołek w folii. Zrób to zaraz po obiedzie. Niezależnie od tego, na jakim tłuszczu smażysz, wypróbuj ten sposób. Do dołka z folii wlej resztki tłuszczu z obiadu i odkręć zimną wodę. Woda ma spływać pod folią. Nie ma lecieć na tłuszcz. Dzięki temu tłuszcz szybciej ostygnie. Po chwili możesz wyjąć z folii twardy kawałek tłuszczu. Jeżeli to resztki masła roślinnego lub oleju kokosowego, wyrzuć je do kosza na odpadki bio. Jeżeli smażyłeś na maśle klarowanym lub smalcu, tłuszcz wyrzuć do odpadków zmieszanych. Folię aluminiową wyrzuć do śmieci na plastiki i metale. Jedna cytryna, a mój piekarnik lśni czystością jak nowy. To prosta, naturalna metoda, która pozwoli Ci pozbyć się tłustych osadów i przypaleń bez użycia chemii. Wystarczy jedna cytryna, którą pokroisz na cienkie plastry. To owoc nie tylko bogaty w witaminę C, ale także niezwykle skuteczny środek czyszczący. Dzięki zawartości kwasu cytrynowego świetnie radzi sobie z rozpuszczaniem tłuszczu, usuwaniem trudnych zabrudzeń i neutralizowaniem nieprzyjemnych zapachów. Po pokrojeniu cytryny ułóż jej plasterki na blaszce i zalej wodą. Najlepiej tak, by pokryła dno cienką warstwą. Następnie wstaw naczynie do piekarnika i ustaw wysoką temperaturę. Pozostaw na około dwadzieścia minut, aby wytworzyła się para cytrynowa.
Pod wpływem ciepła sok z cytryny zacznie odparowywać, a jego właściwości czyszczące skutecznie zmiękczą przypalone resztki jedzenia oraz tłusty osad. Po upływie tego czasu wystarczy przetrzeć wnętrze piekarnika papierowym ręcznikiem lub wilgotną ściereczką. Efekt? Lśniąca czystość bez konieczności używania silnych detergentów. Przetnij kostkę do zmywarki na pół. Istnieje bardzo dobry powód, dlaczego warto to robić. Producent ci tego nie powie. Pewnie nieraz uruchomiłeś zmywarkę, która wydawała się pełna, ale czy zauważyłeś, że nie zawsze jest w pełni załadowana? Twoje naczynia i sprzęty kuchenne mają różne rozmiary, a niektóre z nich zajmują znacznie więcej miejsca. Dlatego rozsądnie jest mieć tabletki do zmywarki o różnych wielkościach. To nie tylko oszczędność pieniędzy, ale też dowód na to, że w większości przypadków pół tabletki wystarcza na jedno mycie. Weź więc ostry nóż i przetnij tabletkę na pół. Włóż połówkę do przegródki i uruchom zmywarkę. Nigdy więcej nie będziesz musiał używać całej tabletki do jednego cyklu, zwłaszcza gdy myjesz duże garnki i patelnie, które zajmują sporo miejsca, ale nie wymagają dużej ilości detergentów do ich dokładnego wyczyszczenia. To wystarczający powód, aby przecinać kostkę do zmywarki na pół. To prosty sposób na oszczędność i bardziej efektywne wykorzystanie detergentów, o którym producent nigdy ci nie powie. Monter polecił mi raz w miesiącu włączyć tak zmywarkę. W ten sposób czyszczę zmywarkę z całego brudu i smrodu. W prosty sposób odświeżam całą zmywarkę, bez jej szorowania. Jeśli po każdym cyklu mycia ze zmywarki nieprzyjemnie pachnie, to czas wypróbować ten sposób. Kiedy otworzysz zmywarkę, jest przecież czysta, a nawet lśniąca. Skąd więc bierze się ten nieprzyjemny zapach? Resztki jedzenia zalegają w sitku. Wystarczy tylko odkręcić je i zobaczysz, ile tam brudu. Pomimo używania najlepszych kapsułek do zmywarki, nie usuną one całego brudu. Z czasem więc ze zmywarki zaczyna ulatniać się nieprzyjemny zapach. Na szczęście monter, który instalował mi zmywarkę, zalecił mi prosty sposób. Uszykuj miseczkę i włóż ją do zmywarki. Nalej do niej octu. Najlepiej użyć jak największej miski, aby wlać więcej octu. Na całe dno zmywarki wsyp sodę oczyszczoną. Nie wkładaj nic więcej do zmywarki. Włącz ją na gorący tryb i to wszystko. Kiedy rozpocznie się cykl, woda wypłucze ocet z miseczki i będzie on czyścił całą zmywarkę. Soda również przyczyni się do czyszczenia całego wnętrza. Wystarczy raz w miesiącu stosować tę metodę, a zmywarka będzie zawsze czysta i pachnąca.
Wrzuć lód do tostera. Opiekacz do kanapek będzie czysty w kilka sekund, bez żmudnego usuwania przypalonych resztek. Jeśli opiekacz do kanapek jest używany często, to tym bardziej trudno go potem doczyścić. Niektórzy nawet przestają go w końcu używać, bo nie wiedzą, jak go czyścić. A sposób jest bardzo prosty. Wystarczy, że weźmiesz swój toster. Następnie weź lód i przesyp go do miski. Wrzuć kostki lodu do tostera. Mogą nachodzić na siebie. Zamknij opiekacz i włącz go na kilka minut. Wysoka temperatura i para powstała z wody sprawi, że przypalenia rozpuszczą się. Następnie wyłącz opiekacz. Weź szmatkę z mikrofibry. Wyczyść nią cały brud, który jest na opiekaczu. Przetrzyj jeszcze nią delikatnie powierzchnię opiekacza i gotowe. Twój toster jest jak nowy, bez użycia środków chemicznych. Regularne stosowanie tej metody pozwoli utrzymać urządzenie w idealnym stanie przez długi czas. Posypuję mopa niebieskim proszkiem i niebieskim płynem. Moja podłoga lśni przez długi czas. To połączenie tworzy gęstą, aktywną pianę, która skutecznie radzi sobie z brudem i tłustymi plamami. Pianka wnika w każdy zakamarek. Nie trzeba mocno szorować ani powtarzać czyszczenia. Cała podłoga nabiera blasku już po pierwszym przetarciu. Po umyciu podłoga nie tylko lśni, ale też pięknie pachnie. To rozwiązanie działa lepiej niż większość sklepowych detergentów i nie wymaga użycia agresywnej chemii. Przy wylaniu wody do toalety widać, jak jest mętna i pełna brudu. To dowód na to, jak skuteczna jest ta metoda. Ten tajemniczy niebieski proszek to zwykły proszek do prania, a niebieski płyn to płyn do mycia naczyń. Koniecznie wypróbuj ten sposób, a przekonasz się, jak łatwo uzyskać idealnie czystą, lśniącą i pachnącą podłogę.